Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj będziemy robić odcinek, kolejny już ósmy odcinek adwentowy. Jak widzicie, no. Dzisiaj jest już ósmy odcinek adwentowy i dzisiaj najpierw wam pokażę kulę. Jakie śliczne. Śnieżne kule, o. Moje ulubione. O. Możecie zobaczyć, o. Takie bardzo ładne kule. No. Teraz druga kula. O. Trochę mniejsza kula. Ale też jest ładna. No i jak widzicie, tak wygląda kula. Wiem, że są bardzo ładne. O. Tak wygląda. No. Więc teraz otwieramy ósemkę, która jest tu. I jak widzicie, znowu jest cukierek. Ten, o. Ten cukierek znowu jest. O. I teraz otwieramy ósemkę na tym kalendarzu. O. O. I jak widzicie, tutaj jest plus jeden na subskrypcja. Nie wiem, czy to widać. A to jest plus jedna subskrypcja. Więc nie zapomnijcie, aby dać subskrypcję, żeby pod tym odcinkiem doszła kolejna subskrypcja do mojego kanału. Bo to jest najważniejsze, aby doszła ta jedna subskrypcja do kanału. O no. I tak wygląda. Tutaj są Tutaj są te lampki, co wam ostatnio pokazywałem. O, te lampki. I czary mary, hokus pokus. Niech się zaświecą. No. Daje to super efekt. Daje to super efekt. I jak widzicie, świeci się. No. I tutaj są kule.
Ten odcinek, który jest tam nagrywany i teraz jest nagrywany, są krótkie, ale już następny odcinek, czyli dziewiąty odcinek, będzie już trochę dłuższy. Trochę dłuższy, czyli co najmniej dziewięć godzin. Nawet dziewięć minut będzie miał. No. Będzie trochę dłuższy, no. Niż ten. Teraz robimy cięcie. Pokażę, o! I, to jest, i tutaj jest moja kolekcja kaktusów. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty i trzynasty. trzynaście kaktusów mam, jak widzicie. trzynaście kaktusów jest. No, trzynaście kaktusów, jak widzicie. Tutaj jest ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tu musi być raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć. No. Więc mam pechową trzynastkę kaktusów. No. I tak to wygląda. I to już był koniec tego odcinka. I żegnam.